Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Gothic. Kierujemy się już do starej kopalni na poszukiwania gniazda pełzaczy.
Musi być jednak
Jest to ostatnie zadanie, jakie mamy do wykonania. Nie licząc oczywiście tego nosi wody, bo już nie będę nosił wody dla zbieraczy, bo i tak nic za to nie będę miał. Lewus po prostu chce nas wykorzystać. Ale mamy oczywiście bardziej interesujące zajęcia. O, to chciałem powiedzieć. Na szczęście z nowego obozu do starej kopalni nie mamy za daleko, więc myślę, że szybko powinniśmy tam dojść. No i lecimy. Myślę, że jestem w miarę przygotowany. Siła zwiększona, tak samo zręczność. Choć nie wiem, czy łuk będzie przydatny na pełzacze. Tu jeszcze jakiś pojedynczy krwiopijca, oczywiście sobie nie odpuszczę. Zawsze to 70 expa. Właśnie zostałeś pierwszą ofiarą drugiego poziomu jednoręcznej broni. <laughs> Oczywiście daje nam to też większe szanse na kryta i ten pierwszy cios jest po prostu silniejszy z automatu. Może wciągnę łuk, to może szybciej będę namierzał te potwory. Na pewno coś tu się kryje. Dobra, zabijmy go z łuku może. No prawie. Ścierwojad prawie na strzała. Spoko. To może skoro już tu jestem, to sobie, nie wiem, obadam te tereny. Mroczna muzyka. Tam są zębacze, więc... No co ja robię? Czemu marnuję strzały? Jak jestem tak blisko. Tu są właśnie jakieś krwiopijce. Nie pogardzimy, bo... Jakbym już tutaj po prostu nie wrócił w tym rozdziale, to wolę teraz je pozabijać. Zawsze to paręset punktów doświadczenia. Dobra. Tam już nie będę szedł. Może jeszcze obadajmy sobie plażę. O właśnie, widzicie. Tyle expa by się zmarnowało. Tak więc sejwik. I lecimy. Pierwszy klip. O, nawet topielce są. A jako, że już Dobra. Całe stado poszło. A jako, że zabiłem już jednego topielca, to mogę też spróbować zabić. A topielec to już silniejsze stworzenie niż wilk, więc na pewno jest za niego więcej expa. Okej. Lecimy. Przeskoczę? Niestety nie. Nienawidzę tego nurkowania. Dobra, po jednym. Najlepiej. No. Ale nie dwa, nie dwa. Kurwa, podchodzą. Dobra, co ja się będę? No. No jeszcze jeden. Przez mojego nowego kombosa? A, byłem szybszy. Chciałbyś. No proszę, tu jest trochę tego expa. Dobra, jaszczury. Pełno goblinów. A widzicie? Wszędzie się czai exp. Trzeba zaglądać w każdy kąt. Widzę, że to nie są zwykłe gobliny, są chyba czarne. Nie wiem, czy jestem na nie gotowy. O kurwa, całe stado. <laughs> Dobra, jolo, zobaczę. Dobra, pierwszy. O kurwa, jak to bije. No, stopniowo by mnie zabił, myślę. Gorzej jak mnie otoczą. Dobra, jak dostanę strzała. Dobra, uciekaj! Nie, nie, za dużo, za dużo, la la laj. Aj, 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 one całym stadem na mnie szarżują, fuck. Pojebało je, czy co? Takie strzelanie z łuku to chyba nie jest dobry pomysł. Nie, dobra. Dajmy se spokój, ja tu jeszcze wrócę. Jak nie w tym rozdziale, to w następnym, spokojnie. Okej, odpuściły sobie. Ja tu jeszcze wrócę, spokojnie. Po prostu za dużo ich tam jest, a ja nie jestem taki wytrzymały. Dobra, lećmy do tej starej kopalni, bo już minęło 6 minut, a ja jeszcze nie jestem w starej kopalni. Znowu dostaniecie długi odcineczek, myślę. Co ja się będę pierdolił? Lubicie goticzka, no to wiadomo. Można od czasu do czasu wrzucić dłuższy.
Zobaczymy, ile mi zajmie znalezienie tego gniazda. Oczywiście ja wiem, gdzie ono jest, tylko wiadomo. Te całe przygotowania i tak dalej. Walka z pełzaczami, o to mi głównie chodzi. Znowu ścinanie się postaci. Dobra, save przed kopalnią, bo nigdy nie wiadomo. Jakiś access violation czy co. Gothic lubi robić takie psikusy. No i wchodzimy. Okej. Widzę, że nic się nie zmieniło. Ewentualnie ten typek może ma jakieś nowe towary. Możemy zobaczyć. Santino.
Mogę? Mam tu.
Tak, tak. A, nie masz nic nowego. Tobie się nie pojawiły nowe przedmioty. Ten zielsko jara. Jak większość ludzi w tym obozie. Więc to nic dziwnego. Dobra. Może pójdę pogadać z Ianem, jako że on jest tu szefem, to może mi coś powie. Gdzie mogę znaleźć takowe gniazdo? Myślę, że on jest odpowiednią osobą do udzielenia mi tej informacji. O, lecimy z tym goticzkiem. Od razu mogę wam powiedzieć, że nie nagrywam jednego odcinka i wychodzę z gry, tylko nagrywam do przodu oczywiście, żeby jak najszybciej go nagrać. O, tu jest Grimes, z tobą jeszcze nie gadałem. Kim ty jesteś?
Oho, nowa twarz. Pracowałeś kiedyś jako górnik, chłopcze?
Od dawna tu jesteś?
Od całych 10 lat. Uwierz mi, dużo już tu widziałem. Stawiłem czoła wielu niebezpieczeństwom, ale jakoś udało mi się z nich wybrnąć. Pamiętam, jak pracowaliśmy jeszcze w pierwszej kopalni, tej, która teraz stoi pusta. Pewnego dnia nie wytrzymały podpory, ale to stare dzieje.
Zapewne słyszałeś też o wielu planach ucieczki.
Posłuchaj, chłopcze, wiem, że chciałbyś się stąd wydostać, ale zapomnij o tym. Stąd nie ma ucieczki. Widziałem twarze tych, którzy próbowali sforsować barierę. Nie popełniaj tego samego błędu. Bariera powstrzyma każdego.
Nie chcę spędzić następnych 10 lat mojego życia, wydobywając rudę.
Wcale nie musisz. Może zostaniesz wielką szychą? <laughs> Kto wie, możesz piąć się do góry, ale nieważne jak wysokie stanowisko uda ci się osiągnąć, bariera wreszcie cię zatrzyma.
Powodzenia.
Nawzajem, chłopcze, nawzajem.
Dobra. Dzięki, Grymes, za gadkę. 10 lat w pierdlu siedzi, no nieźle. Dobra, pogadajmy z Janem. Jeśli chodzi o pełzacze.
Gdzieś tutaj musi być gniazdo pełzaczy.
Założę się, że jest tu przynajmniej stuzin gniazd.
Słuchaj, muszę natychmiast iść do tego gniazda.
Nie mam teraz na to czasu. Parę godzin temu zepsuł się nasz rozdrabniacz. Koło zębate pękło w drzazgi. Nie mam pojęcia, gdzie znajdę nowe. Przynieś mi koło zębate, wtedy zajmę się twoim problemem.
Koło zębate? A gdzie ja niby mam je znaleźć?
Nie mam pojęcia. Jestem równie bezradny jak ty. W którymś z bocznych szybów stoi zepsuty rozdrabniacz. Może tam coś znajdziesz.
O, to już jakaś wskazówka.
Rozejrzę się trochę po okolicy.
Nie sprawiaj żadnych kłopotów.
To już jakaś wskazówka. Mam znaleźć koło zębate. Okej, nie ma sprawy. O Boże, myślałem, że już spadnę. Dobra. No to idziemy.
W dzisiejszych czasach na... Zbudź się!
Gorna bar. Zbudź się!
Co możesz mi powiedzieć o pełzaczach?
Te bestie muszą mieć gdzieś tutaj swoje gniazdo. Gdyby udało się je znaleźć, moglibyśmy wytępić je za jednym zamachem.
Aha.
Niech
To żeś mi powiedział. Jest tu jakieś gniazdo. To może byś ruszył dupę i mi pomógł szukać. Tu są pełzacze. Powalczę sobie. Jeśli oczywiście tamci mi expa nie zabiorą. Tego nie lubię w pełzaczach, kurwa, że
Lepiej się do tego nie mieszać.
ich też można nie trafić. Dobra. O kurwa! Jeszcze jeden. Czemu ja schowałem broń? Ale o, zajebiście poszło. Dostałem tylko jednego strzału, ale przez to, że schowałem broń.
Sprawy załatwiają się inaczej.
Nice. 130 expa za nie jest, no właśnie. Czyli takiego pełzacza mamy na 3 strzały, dobrze wiedzieć.
Mam już dość tej paplaniny.
Trochę expa wpadło.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Dobra, lecimy na dół. Muszę znaleźć te koło zębate. Boczne szyby. Dobra, tu jest jakiś boczny szyb. Może coś tutaj znajdę. Nie będziesz mnie chyba powstrzymywał. Gdzie jest ten zepsuty rozdrabniacz? O, tu jest. O, już widzę, coś tam leży. I tutaj niestety muszę wam powiedzieć, że jest coś takiego jak zbugowana drabina. Właśnie ta, na którą... O, ta właśnie. Można z niej zejść, ale wejść to może być problem. Tego się właśnie boję, że... Dlatego zrobię save na oddzielnym slocie. No i muszę jakoś dostać się do tych cholernych pełzaczy. Tak, żeby zejść, ale jednocześnie, żeby mnie nie zeżarły od razu.
Co syczysz, kurwa? Spokój mi tam. Trafię je stąd? Niby strzała dolatuje, ale właśnie ta celność. Gówno. Szkoda strzału. Za mało zręczności do takich rzeczy. Dobra, trzeba jakoś na dół spróbować zejść i no. Dobra. Aha! Kurwa. Spokój. Gnoje. Dobra, pierwszy. No podejdź, kurwa. Nie boję się ciebie. No, dawaj. No. Trafże go. Haha. Dałem se radę. Dobra, tu jest ta zepsuta młocarnia. No i chyba widzę koło zębate. No i zajebiście. Znalezione. Tylko teraz, kurwa, wejść tam na górę. Chyba będę musiał iść tam naokoło. Zaraz wam okażę, o co mi chodzi właśnie z tą zbugowaną drabiną. A nie chcę tutaj kodów używać. Co to, to nie. Dobra, ta działa, ta jest spoko. Pięknie możemy wejść. No, ale też są problemy, widzicie? O. I teraz te drabinki właśnie. Raz, dwa, trzy. No, o właśnie, ja o tym mówię. Muszę jakoś naokoło pójść. Bo nie chciałbym kodów używać. O fuck. Czekajcie. Może to się uda, chwila. Tu jest jakiś kill off. Ja, jakbym miał akrobatykę, to bym tam doskoczył. Poczekajcie. Oddzielny slot. Spokojnie, może coś wymyślę. Spróbujmy z biegu. Jump! O, proszę. I dziękuję bardzo. No, dobra, udało się. Tak więc już wiecie, jak pokonać zbugowaną drabinę, <laughs> po której nie da się wejść. A, gdzie ja idę? Koło zębate miałem zanieść. No, tak więc już wiecie, gdzie jest koło zębate. Nie było to trudne. Praktycznie pierwszy boczny szyb.
To się już więcej nie
A czy tu chodzi o to, że najważniejszą wskazówką jest, żeby znaleźć tą starą młocarnię, czyli właśnie tam, gdzie byłem. No i tam właśnie było koło zębate.
W tej historii musi być jednak ziarno.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Dobra. Jan, mam koło. Mów, gdzie jest gniazdo.
Mam koło zębate.
Dobra robota. Powinno działać. No, a teraz wróćmy do twojej sprawy. Szukasz gniazda pełzaczy. Znajdź Asgana i powiedz mu, żeby otworzył ci drzwi. Będziesz mógł rozejrzeć się po zamkniętych korytarzach. Powiedz mu, wszystko będzie w porządku. Potem pozna, że to ja cię przysyłam.
Dobra.
Rozejrzę się trochę.
Tak, tak. Dobra, to idziemy do tego Ashgana, który najprawdopodobniej pilnuje zamkniętych korytarzy. I to właśnie może być gniazdo pełzaczy. Ja to czuję, że to może być tam. Tak więc jedziemy do Ashgana,
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
który jest gdzieś na dole. Pełno rusztowań. Dobra, jesteśmy na samym dole. Kogo my tu mamy? O, jaki fajny kopiec rudy. Ej, gadaj ze mną.
Podobno jesteś hutnikiem.
Widzę, że bystry z ciebie chłopak.
Podobno przetapiasz tutaj część wydobytej rudy.
Kiedyś przetapialiśmy tutaj cały urobek, ale Gomezowi i magom nie bardzo się to podobało. Siedzieli tu tygodniami, badając rudę i wszystko dookoła. Węszyli wszędzie i wtykali swoje szlachetne nohale w rzeczy, o których nie mieli pojęcia. W końcu poprzestaliśmy na przetapianiu części urobku. Magowie więcej się tu nie pojawili.
Okej, ciekawa historia.
Możesz mi dać trochę rudy?
Jeśli dasz mi coś w zamian.
O, ma 750 bryłek. Co ja ci mogę dać? No wiadomo, skrzydła, skóra, pazury, pazury. Zręczności zostawimy. Przydadzą się dla Kaloma. Dobra, daj mi te 300 bryłek. No i super. Widzicie? Jak się zbiera, już mamy ponad 2 kafle. Dobra, idziemy do tego Ashgana. Ashgan, Ashgan. Tutaj niewolnik. I je. Aż się wszystko zatrzęsło. Te efekty, te wybuchy. To jesteś chyba Ashgan. Tak, a tam są zamknięte korytarze.
Gdzieś tutaj musi być gniazdo pełzaczy.
Cała ta przeklęta góra jest jednym wielkim gniazdem pełzaczy.
Dlaczego zamknięto ten szyb?
Nieważne, ile pełzaczy zabijaliśmy, kolejne zastępy wyrastały jak spod ziemi.
Wygląda na to, że gdzieś w pobliżu jest ich gniazdo. Pozwól mi otworzyć drzwi.
Nie, to przejście można otworzyć tylko za pozwoleniem Iana. Bez tego nie ma o czym mówić.
Na szczęście mamy zgodę Jana.
Hej, Ashgan, możesz już otworzyć te drzwi.
Mówiłem ci już, tylko jeśli Jan.
Ashgan, wszystko będzie w porządku. Pozdrowienia od Jana.
Cóż, jeśli Jan bierze na siebie odpowiedzialność, ale tylko pod jednym warunkiem.
Jakim warunkiem?
Sprowadź mi tu najpierw dwóch albo trzech strażników świątynnych. Nie chcę tu siedzieć sam, gdy cały szyb zaroi się od pełzaczy.
No dobra. To załatwimy ci tych strażników.
No i myślę, że załatwimy tych strażników i skończę odcinek, a w następnym obadamy te zamknięte korytarze, w których być może jest gniazdo pełzaczy. Dobra, więc trzeba pogadać z tymi strażnikami świątynnymi, które mają imię, czyli Gorna Kosz.
Zbudź się!
Tak, tak.
Wiem, gdzie znajduje się gniazdo pełzaczy. Muszę tam pójść, żeby zdobyć coś dla Cor Kaloma.
Zatem przyda ci się moja pomoc. Pójdę z tobą.
Dobrze. Spotkamy się przy wielkim przejściu.
Okej, pierwszy załatwiony. Gorna Wit. Ej, no. Namierz mi go. O.
Zbudź się!
Potrzebuję twojej pomocy. Szukam wydzieliny pełzaczy dla Kaloma. I chyba wiem już, gdzie znajduje się gniazdo tych drapieżców. Pomożesz mi po otwarciu przejścia?
Walka z pełzaczami to niebezpieczne zadanie. Przynieś mi napój uzdrawiający, wtedy ci pomogę.
Nie ma problemu.
Proszę, może to ci pomoże.
Dzięki. Możesz na mnie liczyć. Spotkamy się na dole u Asgana.
Będę czekał.
No i dobra. Jeszcze trzeci. Ten, który był obok tego szybu z pełzaczami. On też się może przydać. Chodzi mi o to, żeby dostać maksymalną ilość punktów doświadczenia. Akurat będziemy mieli ponad 20 minut.
Ludzie zawsze gadają.
No i w następnym odcinku myślę, że zaatakujemy gniazdo.
W tej historii... Zbudź się!
Gorna Bar.
Potrzebuję twojej pomocy. Szukam wydzieliny pełzaczy dla Kaloma. I chyba wiem już, gdzie znajduje się gniazdo tych drapieżców. Możemy na ciebie liczyć, kiedy już odblokujemy prowadzące do niego przejście?
Gniazdo pełzaczy! Nareszcie! Mój miecz jest na twoje usługi!
No i git. Zobaczmy jeszcze wpis. Na wzmiankę o gnieździe Gorna Bar zgodził się. Okej. Super. Tak więc idziemy do tego przejścia i kończymy odcinek. I w następnym odcinku wielka rzeź z pełzacami. Pewnie 3/4 pełzaczy, które pojawiły się przy wejściu, oni mi pozabijają i expa nie będę miał, ale jakoś se poradzę. Dobra. Zanim oni tam przyjdą. Ja już rozpocznę odcinek właśnie jak ci wszyscy świątynni strażnicy będą na miejscu, żeby mi mogli pomóc. Dwóch już jest. Pogadajmy jeszcze z Asganem. No i miejmy nadzieję, że pozwoli nam otworzyć.
Przygotowania skończone. Można już otworzyć drzwi.
Dobra, otwieramy szyb. Będzie niezły bal.
Dobra. Dobra ludzie, to ja tu kończę odcinek. Czekamy jeszcze na jednego strażnika świątynnego. No właśnie, ciekawe co mnie czeka po drugiej stronie. Dobra ludzie, więc to by było na tyle. Tu się z wami żegnam. Trzymajcie się. Na razie.